Ale klatki poleciały, jak smok uderzył. O Boże, nie! <laughs> O Jezu, co tu się dzieje? Nie, dobra, klatki lecą. Smok wypada z mostu. Mam teraz 24 niepłynne FPS-y. Fizyka oszalała. Smok, rozumiem? Jezu, nie! Proszę robić screenie, wysyłać do From Software. 17 klatek, 16, nie chcę wzrosnąć. Czy karta padła? Smok jest zbugowany w tym. Podejrzewam, że jakaś tam jest fizyka, która się ten... Nie, dobra. Dobra, nie wiem, coś mi się stało. Tak? Zadzwonimy dzbanem, zobaczymy, że się trochę... Chłopaki, chodźcie, powiedz. Koń zniknął. Dobra, jest, mamy to. Nowy patch poprawia błędy. Super. Szkieletów nie widać chyba. Tak, zabuksował, Boże, nie. Super. Wspaniały kunszt, dopracowane studio. On się chyba wbił w ziemię, z tego powodu są problemy. Gdzie koń? Aha, dobra, tam są szkielety. Coś się... Streaming się zepsuł temu Miyazakiemu, tak? Bo to powinno być... Trudno, skoro cheaty to mechanika, to... Tak, smok się nam zapadł niestety w ten... No... Spokojnie, nie walczyłem, przeszedłem Deus Exa na 15 FPS-ach. Nie takie rzeczy się robi. Spokojnie. Okej, gdzieś jest. Prawdopodobnie lata teraz pod mostem. To tak ma być, to jest wszystko mechanika dopracowana oczywiście. Tutaj proszę nie szkalować pana Miyazakiego. O! Dobra, smok się odblokował. Poproszę kuca, tak, kapcza wypełniona. Weźmiemy jeszcze nasze pieniądze. Okej, smok, nie wiem, wpadł pod tekstury i zginął. <laughs> <laughs> Ej. <laughs> Tak, dokładnie. Filmy oglądamy C4. Udało się wykorzystać więc mechaniki, które stworzył pan Miyazaki, tak? Smok prawdopodobnie zszedł poniżej krytycznej ilości klatek. Tak? Jego serce, to jest symulacja jego serca, nie zdążyło pompować krwi do mózgu i ten zdech. Tak? Nie, to jest to. To jest kawał dobrego. Aż zapiszę. Ksentofon, masz ten odcinek. To jest chiński game design najlepszy.